Mówimy. Mówimy preparat, kurwa,
Na szy?
Musisz się nauczyć gry w sery.
ketchup, kurwa.
Ona nawet nie wie, o co chodzi, ty.
Nie wiem, o co chodzi, kurwa. Nie mówimy wprost.
Gabriel, weź tutaj dupy.
Trzeba bajerować trochę.
Kiedyś? Nie, wiem, o co chodzi, przepraszam, przepraszam.
Chuje wiesz, o co chodzi.
Grypsy?
No.
Grypsy.
Nie, przepraszam, Gabryś, bo ja poleciałam już tak, wiesz, prawdą, myślałam, że prywatnie rozmawiamy.
To czekaj. Dobra, spoko, spoko. Pierwszy raz jest...
To pierwsza raz na
Dobra. Ty, ale to czekaj, to mówisz, to przyjęła, ketchup wzięłaś, czy nie w końcu?
Tak.
Wzięłaś?
Ile?
Oj, chuj, dziękuję.
Ile razy, kurwa?
Ile latek keczupu?
Ile razy?
Przecież ja już tę historię to wiedziałam, że... Znaczy ja wtedy myślałam, że to teoria spiskowa, a nagle staję...
Dobra, dobra, dziękuję.
Jeszcze wtedy miałam telewizor w domu i potem wyjebałam.
I chuj, dziękuję.
Jak pan Morawiecki wyszedł i ogłosił pandemię,
Miesiąc czasu stażu, kurwa. No, dziewczyno.
pan Morawiecki wyszedł i ogłosił pandemię, nie, Trump najpierw.
Pan, kurwa, czyj pan? Twój pan? Czekaj, czekaj,
Ale widzisz,
a czyj pan? Bo nie mój.
Ja mówię, ja pierdolę,
A twój?
kobieta jest, ma swoje
to wszystko to mówił
Czekaj, a
dzieci, benefity
Alex Jones, to
jak pan Morawiecki?
bierze,
Aha.
prawda?
1000 euro ma kurwa w kieszeni. Jakbyś kurwa musiał zapierdalać za te 1000 euro i zapierdalać w robocie, to byś musiał robić 2 tygodnie minimum, nie? A tu spokój.
Co, na 1000 euro? Na 1000 euro?
No ile?
Nie, co to jest 1000 euro?
No ile? Dobrze, no. Ale jak pójdziesz do pracy i zarabiasz na przykład 2800, 2300 funtów, 1800 funtów, to już ci się benefity nie należą, bo twoja żona ma 1200 na przykład i ty już zarabiasz dobrze.
Gabriel.
I nic nie dostaniesz.
No
Ani kurwa grosza.
a mi w Polsce jako że dziecku to się nie należało nic od państwa, bo matki dochody przekraczały o wartość bułki. No i co mam powiedzieć?
No to
I to nie bułki słodkiej, tylko bułki takiej kurwa, wiesz, suchej, nie?
tak, tak. Za dużo zarabiasz.
Ja wam powiem, że te pieniądze są teraz tyle warte, że lepiej zająć się rodziną, kurwa, a mniej zjeść, niż się zarzynać od
Gabriel!
Teraz dla koleżanki informacja.
rana do wieczora, żeby te 100, 200, 300 więcej zarobić, a
Aha.
za chwilę wszystko
Koleżanko,
Czyli do
już tak się przekręci, wiesz.
No ale Jan Paweł II
roboty nie będziemy
dobra,
mówił.
chodzić?
koleżanko, a to nie jest mój pan, to
Chuj.
Ale
Będziemy żyć
jest twój pan, ale
Jan Paweł II
normalnie.
nie mój.
powiedział, Jan Paweł II powiedział, wymagajcie, choćby inni od was nie wymagali, no. I to są złote słowa.
Ten to już w ogóle był złoty, kurwa, cały to Janek to. Ja pamiętam, jak przyjechał do Rzeszowa, kurwa, to babka nam kazała, kurwa, przyjść oglądać, bo papież jedzie, a my mówimy do babki, jak chuj nas papież obchodzi, kurwa,
Piotruś, ty cały złoty, jak i ten pan.
Tak, wymagajcie.
mieliśmy wtedy po 8 lat czy 9.
Te słowa to były do tych kurwa, co od nas właśnie wymagają, a nie dla nas.
Gabriel!
No ale to są słowa uniwersalne, no.
Po
To jest!
Jak wszyscy się położymy, no
słowach mam za...
Tak.
to nic nie będzie, no. Przejadą nas walcem. A jak pracujemy, to jeszcze nie toniemy, no.
La la la!
To jeszcze się trzymamy na wierzchu.
Piotruś, to
A ja powiem inaczej.
była anegdota do Magdalenki.
Wojtyła to w ogóle był uniwersalny, to wiesz.
Ja powiem inaczej. No kto ma więcej godności? Ten, kto pracuje, czy ten, co leży, no?
Kwestia, ile się należy.
To ten, co pracuje.
Piotruś, kwestia, ile się należy.
No to jak ten, co pracuje, no to wymagajmy od siebie, choćby inni od nas nie wymagali. Przecież nikt ci nie każe pracować, nie?
La la la.
Ale idziesz po to pracować, żeby
Piotruś, słuchaj. Piotruś,
Dziecko
utrzymać godność, no.
kabanos, kabanos, kabanos,
wysiada na łąkę, niech żre trawę, kurwa, pewnie, niech żre trawę. No dobra,
No nie macie szans, no.
kwestia, ile się należy.
No nie macie szans tymi słowami, no. Jan Paweł II was powala, no.
Kto? Ale czekaj, kto? Kto? Kto nie ma szans?
No nie masz szans, no jak
Ale kto?
Przecież to
Ale kto?
chcesz przeprzeć te słowa, no.
się leży, to i się kurwa należy.
No nie da się, no.
Ale Piotruś, o kim ty mówisz? Kto?
La la la.
No nie da się tych słów przeprzeć, no. No.
Kurwa, chuj nie da się, ale kto?
Ale Piotruś, Arbeit macht frei to też nie jest dobre rozwiązanie. Ja uwielbiam pracować, uwielbiam robić coś dla ludzi.
Ale nie, tu nie ma Arbach, ale tu nie ma,
Dla mnie pieniądze się nie liczą, bo już była milionerką.
ale tu nie ma Arbeit macht frei, bo ci nikt do pracy nie zmusza. Możesz się położyć i leżeć, ale my rozmawiamy o tym, że jak...
W pewnym sensie cię nie zmusza, ale zobacz, na co ty pracujesz i co ta
No ale to kiedykolwiek, ale to
La la la.
praca daje tym światu.
powiedz mi, ale to kiedykolwiek były...
Produkujemy, kurwa, miliony ton śmieci niepotrzebnych.
Szajse w chuj.
Produkujemy miliony robotów.
Ale to...